Otwieram posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości, a także występowania nadużyć, zaniedbań w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej w okresie od dnia dwunastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku do dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Stwierdzam na podstawie listy obecności kworum. W dniu dzisiejszym uczestniczą stali doradcy komisji zgodnie z listą obecności na podstawie artykułu szesnastego ustęp szesnaście a ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej. Zezwalam przedstawicielom prasy na dokonywanie za pomocą aparatury utrwalania obrazu lub dźwięku, albowiem w mojej opinii przemawia za tym interes publiczny i nie będzie to utrudniało dzisiejszego posiedzenia. Dzisiejszy porządek posiedzenia przewidywał przesłuchanie Mariusza Kamińskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale także koordynatora służb specjalnych w okresie dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego na okoliczność działań podejmowanych przez niego jako ministra spraw wewnętrznych i administracji, pracowników tegoż ministerstwa związanych z realizacją krajowej polityki migracyjnej oraz na okoliczność działań podejmowanych przez ministra spraw zagranicznych, pracowników M S Z oraz inne podmioty wskazane w uchwale sejmowej, a nadto na okoliczność posiadanych przez niego informacji na temat działań, nadużyć lub zaniechań służb specjalnych i policji, w szczególności szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, komendanta głównego Policji, komendanta głównego Straży Granicznej, szefa Służby Wywiadu Wojskowego, szefa Służby Kontrwywiadu Wojskowego i podległych mu funkcjonariuszy publicznych odnośnie do procesu legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej w okresie objętym okresem prac komisji. Szanowni Państwo, chciałbym poinformować o kilku istotnych faktach. Komisja Śledcza szóstego lutego podjęła, podjęła uchwałę, była to uchwała numer siedem, dotyczącą siódmego lutego podjęła uchwałę dotyczącą wezwania w charakterze świadka Mariusza Kamińskiego, byłego ministra spraw wewnętrznych i administracji, byłego koordynatora służb specjalnych. W dniu dziesiątego kwietnia zostało przeze mnie wysłane wezwanie w trybie przyjętym i zgodnym z ustawą o Sejmowej Komisji Śledczej do pana Mariusza Kamińskiego. Do dniu dzisiejszego tego wezwania pan Mariusz Kamiński nie odebrał. Szanowni Państwo, w związku z uprawnieniem, które przyznała mi Komisja Śledcza wyrażone w uchwale, skorzystałem z możliwości wręczenia tego wezwania przez prokuratora generalnego za pośrednictwem policji. Szanowni Państwo, Mariusz Kamiński nie tylko przez ostatnie osiem dni Unikał listonosza, unikał Poczty Polskiej i awizowane wezwanie nadal nie jest odebrane, ale również przez ostatnie dwa dni unikał funkcjonariuszy policji. Dwie komendy rejonowe policji w Warszawie, Komenda Rejonowa Policji Warszawa siedem i Komenda Rejonowa Warszawa, proszę, Warszawa siedem i Komenda Rejonowa, mm, druga Komenda Rejonowa, w tej chwili numeru tej komendy nie, nie mam, e, jest tutaj. E, próbowały dostarczyć zawiadomienie, próbowały dostarczyć zawiadomienie panu Mariuszowi Kamińskiemu pod wszystkimi znanymi Komisji Śledczej, Policji i prokuraturze adresami. Otrzymałem dwie notatki policyjne z ostatnich dwóch dni. Pozwólcie Państwo, że odczytam pierwszą. W odpowiedzi na pismo z dnia szesnastego kwietnia informuję, że podczas kontroli adresu nikogo nie zastano. W wyniku przeprowadzonych czynności ustalono, że Mariusz Kamiński prawdopodobnie przebywa pod innym adresem. W trakcie kontroli przedmiotowego adresu nikogo nie zastano. W związku z powyższym wezwania nie doręczono. siedemnastego kwietnia. I ostatnia informacja, która przyszła dzisiaj rano z prokuratury. W odpowiedzi na pismo z dnia siedemnastego kwietnia informuję, że pod adresem nikogo nie zastano. W wyniku przeprowadzonych czynności ustalono, że Mariusz Kamiński jest widywany we wskazanym lokalu. Pomimo wielokrotnych, powtarzam, wielokrotnych prób doręczenia załączonego wezwania, do, e, za, doręczenie wezwanego, załączonego wezwania dla wymienionego było niemożliwe. Szanowni Państwo, pozwólcie, że skomentuję tę sytuację. To nie jest, szanowni Państwo, jakaś prywatna inicjatywa.
Panie przewodniczący, czy my też będziemy mogli?
Szanowni Państwo, to nie jest żadna prywatna inicjatywa funkcjonowanie Komisji Śledczej. Chciałbym wyraźnie przy, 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 przywołać uchwałę sejmową, którą, która zapadła jednogłośnie. Uchwała o powołaniu Sejmowej Komisji Śledczej. Artykuł jedenasty ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej jest jednoznaczny. Istnieje obowiązek stawiennictwa. My jako komisja, jako przewodniczący szanujemy to, że inne organy śledcze, w szczególności prokuratura okręgowa w Warszawie, nie wiedząc o tym, iż Następuje kolizja terminów związanych z wezwaniem komisji oraz wezwaniem prokuratora okręgowego. Szanujemy ich pracę. Jednocześnie muszę skomentować to, co stało się w ciągu ostatnich ośmiu dni. Szanowni Państwo, w mojej opinii jest to absolutne unikanie sprawiedliwości. Brak odbioru wezwania w sposób zaplanowany, z premedytacją, przy użyciu funkcjonariuszy po- policji uważam za działanie destrukcyjne. Uważam, że jest to lekceważenie państwa i lekceważenie wybranych demokratycznie instytucji. Szanowni Państwo, ale tego typu działania, tego typu próba, no, która charakteryzuje być może przestępców, osoby, które próbują uniknąć w sposób proceduralny odpowiedzialności, nie przystoi osobie, która pełniła funkcję ministra, pełniła funkcję koordynatora służb specjalnych. Szanowni Państwo, wykorzystaliśmy ten moment związany z tym, że udało się ustalić miejsce przebywania Mariusza Kamińskiego. W tej chwili następuje próba wręczenia panu Mariuszowi Kamińskiemu na terenie Prokuratury Okręgowej w Warszawie przy ulicy Chocimskiej wręczenia kolejnego wezwania na posiedzenie Komisji Śledczej, które zostało zaplanowane na najbliższy poniedziałek, dwudziestego drugiego kwietnia na godzinę trzynastą. Szanowni Państwo, to jest niepoważne, to jest niegodne, to jest niepaństwowe. Szanowni Państwo, przypomina nam się również sytuacja, kiedy pan marszałek Szymon Hołownia próbował, próbował w różnych okolicznościach wręczyć zarządzenie, które, które podjął w sprawie wygaszenia mandatu pana, pana Mariusza Kamińskiego. Szanowni Państwo, przygotowaliśmy serię pytań. Posłowie dzisiejszej większości przygotowali serię pytań do Mariusza Kamińskiego. Obejmuje ona przede wszystkim jego funkcjonowanie jako ministra spraw wewnętrznych i administracji, ale również przede wszystkim obejmuje te działania, które wykonywał przez osiem lat jako koordynator służb specjalnych. Ostatnie zeznania pozwoliły na ustalenie, że służby specjalne, w tym Agencja Wywiadu, nie były konsultowane w zakresie projektów legislacyjnych, nowych rozwiązań prawnych, takich jak Centrum Decyzji Wizowych na czterysta tysięcy osób. Chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć, że w naszej opinii te sprawy muszą być wyjaśnione. Komisja Śledcza ma jeden cel: ustalenie stanu faktycznego, ustalenie faktów, ustalenie osób odpowiedzialnych za nadużycia, zaniechania i niedopełnienie obowiązków. Oczekujemy pana Mariusza Kamińskiego na posiedzeniu Komisji Śledczej w dniu wskazanym przeze mnie, czyli w poniedziałek o godzinie trzynastej. Szanowni Państwo, uważam, że Naszym obowiązkiem jest działanie sprawne, jest działanie merytoryczne i działanie propaństwowe. I takiej, takiej postawy również oczekujemy od naszych świadków. Szanowni Państwo, to tyle tytułem wstępu. Chciałbym zaproponować w związku z tym, że komisja będzie dalej pracowała w dniu dzisiejszym, chciałbym zaproponować nowy porządek obrad, który dotyczy uzupełnienia porządku dziennego o uzupełnienie porządku dziennego o nowy punkt pod tytułem nowe, e, nowe materiały dowodowe i wezwanie świadków. Kto z Państwa posłów jest za przyjęciem nowego porządku dziennego, uzupełnienie porządku dziennego o punkt numer dwa, wezwań.
Pan doradca do pana coś mówi. Tak, chyba coś tutaj nie wyszło i trzeba.
Słucham? Szanowni Państwo, punkt, punkt, punkt drugi, podjęcie, podjęcie uchwały w sprawie porządku dziennego o punkt dotyczący.
No też, też to, to chcę to zrobić. Panie przewodniczący, proszę o udzielenie mi głosu. Panie przewodniczący, proszę o udzielenie mi głosu. Panie przewodniczący, apeluję do pana. Proszę o udzielenie mi głosu. Widzi pan, nawet mikrofon mi sprzyja. Halo. Panie Michale. To skoro mam włączony mikrofon, to panie przewodniczący, dziękuję. Skoro mam udzielony mi głos, to panie przewodniczący, chciałbym się pana zapytać, czy otrzymał pan pismo od pana ministra, od pana ministra Kamińskiego, który informował pana.
Szanowny Panie, odbieram Panu głos i wzywam Pana do porządku.
No ale no, udzielił mi pan.
Nie ma Pan głosu.
No ale no chcę panu zadać pytanie, czy pan otrzymał pismo od ministra Michała Mariusza Kamińskiego?
Szanowny Panie, odbieram Panu głos.
Czy otrzymał pan pismo od Mariusza Kamińskiego, który wyjaśniał powody swojej nieobecności?
Odbieram Panu głos i przywołuję Pana do porządku. Nie ma Pan głosu.
No ale ja pana pytam, bo to jest rzecz, która wypowiadał się pan w imieniu komisji, ale nie w imieniu moim. Dlatego pytam pana, czy otrzymał pan taki dokument, który ja mam przed sobą, który jest...
Uprzedzam, że w przypadku
Jest dokumentem powszechnie dostępnym.
ponownego utrudniania porządku obrad zostanie pan wy...
Ale to pan przewodniczący nam
No ale panie przewodniczący,
zostanie, zostanie
utrudnia pracę.
no pan po prostu utrudnia pracę.
pan wykluczony.
Dlatego
Jesteśmy, jesteśmy w punkcie.
Czy my możemy porozmawiać o tym, panie przewodniczący?
na ten temat wydał, wypowiedział pan oświadczenie, które nie jest moim oświadczeniem, tylko jest pana, bo powiedział pan, powoływał się pan na całą komisję, a ja się z tym, co pan powiedział, nie utożsamiam. Dlatego chciałbym, żeby pan przewodniczący nam odpowiedział, czy otrzymał pan usprawiedliwienie, powiedział, dlaczego nie przychodzi dzisiaj na komisję. I czy, proszę państwa, żyjemy w dwudziestym pierwszym... Pytanie do naszych doradców. Chciałbym zadać jedno kluczowe pytanie. Czy w kwestii prac komisji ważniejsze jest odebranie zawiadomienia o tym, że trzeba się wstawić na komisję,
Pan straszy teraz pracowników sekretariatu?
Panie przewodniczący, panie
czy jest po prostu ważniejsze to, że
Czy pan jest poważny, naprawdę straszyć
przewodniczący,
pan minister ma się stawić?
pracowników sekretariatu?
To jest po prostu kpina, co pan
Bo panu mikrofon nie
panie
robi z tego.
działa?
przewodniczący, ja mam propozycję w związku z tym, że technicznie nie może pan prowadzić teraz obrad, a to pan prowadzi te obrady, a nie posłowie, żeby nie zrobiła się dzika, spontaniczna teraz y, jakaś y, reakcja.
To nie jest dzika spontaniczna, tylko to jest wykonywanie moich uprawnień, pani poseł.
Proszę, proszę o przerwę, proszę o przerwę.
Niech pani sobie kpin nie urządza.
Szanowni Państwo, mikrofon, mikrofon nie działa.
Proszę o przerwę w związku z tym na uporządkowanie prowadzenia technicznego.
Ja nie jestem w stanie prowadzić obrad, nie, nie mając czynnego mikrofonu.
Dlatego sam pan widzi, że nawet mikrofon panu nie, sprzy- nie sprzyja.
Zgłosiłem do sekretariatu, poprosiłem o, o, o to, żeby ta sprawa została wyjaśniona przez służby informatyczne, które obsługują dzisiejsze posiedzenie.
Ale ja zadałem panu proste pytanie.
W związku z tym ogłaszam trzy minuty przerwy na naprawienie mikrofonu przewodniczącego. Bardzo Państwu dziękuję.
Polacy, to jest kpina, co robi ten człowiek. Zobaczcie, i to za wasze pieniądze. Za wasze pieniądze ten człowiek urządza sobie cyrk, żeby pognębić tylko uczciwego człowieka, jakim jest poseł, minister, były minister Mariusz Kamiński.
Panie Kaleta, jest przerwa, niech się pan nie ośmiesza.
To jest kpina, żenada człowiek.
Niech pan się nie produkuje już, panie pośle, jest przerwa.
Szanowni Państwo, proszę o zajmowanie miejsc. W związku z uzupełnieniem porządku dziennego prosimy panów posłów o przerwanie udzielania wywiadu w tym momencie. Przywołuję panów do porządku. Przywołuję panów do porządku. Mieliście państwo osiem dni na to, żeby powiadomić swojego partyjnego kolegę o posiedzeniu komisji. Szanowni Państwo, przystępujemy do porządku, ponieważ w pierwszym punkcie porządku dziennego świadek Mariusz Kamiński nie stawił się. Zostało, zostało, zostało wyznaczone nowe posiedzenie, na którym, na którym pan Mariusz Kamiński, mam nadzieję, że się pojawi. To jest w poniedziałek o godzinie trzynastej. Mam nadzieję, że zostało to, to wezwanie doręczone dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj w prokurat-, dzisiaj w prokuraturze okręgowej. Mam nadzieję, że takie wręczenie nastąpiło. Proszę o, o, o spokój, proszę o e, zachowywanie powa- zachowywanie zachowanie porządku na dzisiejszym posiedzeniu. Zamykam punkt pierwszy, przechodzimy do punktu drugiego, jakim jest uzupełnienie wniosków dowodowych.
Ale pan nie dopuścił nikogo do głosu w tym punkcie.
Szanowni Państwo, składam niniejszym, składam niniejszym, ja już rozpocząłem, rozpocząłem obrady. Nie ma pan głosu, panie pośle. Wzywam pana do zachowania porządku. Wzywam pana do zachowania porządku.
Ale to pan teraz łamie swoje obowiązki.
Szanowni Państwo, w imieniu grupy posłów
Pańskim obowiązkiem jest dopuścić posła do głosu, kiedy o to prosi z wnioskiem formalnym.
Jedzie, jesteśmy w drugim punkcie.
jesteśmy aktualnie w drugim punkcie. Szanowni Państwo, posłowie Michał Szczerba, Marek Sowa, Maria Małgorzata Janyska, Mirosław Adam Orliński, Aleksandra Leo i Maciej Konieczny złożyli wniosek o uzupełnienie materiałów dowodowych. Niniejszym jako członkowie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości działań, a także występowania zaniedbań i zaniechań w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w okresie od dnia dwunastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku do dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku składamy następujące wnioski dowodowe. Punkt pierwszy. Na podstawie artykułu jedenastego ustęp pierwszy ustawy z dnia dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku o Sejmowej Komisji Śledczej wnosimy... Proszę nie przerywać, panie pośle, i wzywam pana do porządku po raz pierwszy.
Rozdamy wniosek? Możemy rozdać wniosek?
Tak. Wnosimy o wezwanie do stawienia się przed komisją w wyznaczonym terminie w celu złożenia zeznań Macieja Lisowskiego z Lex Nostra w okresie relevantnym dla prac komisji na okoliczność działań podejmowanych przez ministra spraw zagranicznych i pracowników Ministerstwa Spraw Zagranicznych Lecha Antoniego Kołakowskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, sekretarza stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz inne podmioty. Panie pośle, przerywa pan mi w tej chwili wystąpienie i odczytywanie wniosku dowodowego. Szanowny panie, jesteśmy w trakcie przedstawiania wniosku dowodowego.
Zanim pan zaczął, pan Bogucki już się zgłaszał.
Szanowni państwo, nie, panie pośle, jesteśmy w trakcie przedstawiania wniosku dowodowego. Udzielę panu głosu po zakończeniu przedstawiania wniosku. Proszę o zachowanie powagi. Proszę o zachowanie porządku. Nie przystoi to posłowi Rzeczypospolitej. Wzywam pana do porządku po raz ostatni, panie pośle.
W sprawie powołania komisji w związku z procesem legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, legalności tych działań, ich prawidłowości oraz celowości, a także występowania nadużyć, zaniedbań i zaniechań w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w okresie objętym zakresem prac komisji. Kontynuuje pan wiceprzewodniczący, pan poseł Marek Sowa. Bardzo proszę.
Justynę Orłowską z GOVTEC w okresie relewantnym do prac komisji na okoliczność działań podejmowanych przez prezesa Rady Ministrów, ministra spraw zagranicznych i pracowników Ministerstwa Spraw Zagranicznych oraz inne podmioty wskazane w uchwale z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie powołania komisji w związku z procesem legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, legalności tych działań, ich prawidłowości oraz celowości, a także występowania nadużyć, zaniedbań i zaniechań w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w okresie objętym zakresem pracy komisji. Antoniego Rytla z GOVTEC w tym samym okresie i z takim samym uzasadnieniem.
Dziękuję serdecznie. Czy pani posłanka Maria Małgorzata Janyska mogłaby kontynuować wniosek?
Antoniego Rytla z GOVTEC w okresie relewantnym dla prac komisji na okoliczność działań podejmowanych przez prezesa Rady Ministrów, ministra spraw zagranicznych i pracowników Ministerstwa Spraw Zagranicznych oraz inne podmioty. A to bardzo dziękuję za zwrócenie uwagi.
Pani, proszę kontynuować od punktu drugiego.
Prowadzilibyśmy zgodnie z porządkiem i zgodnie z godnością poselską komisję. Dziękuję. Punkt dwa. Na podstawie artykułu, na podstawie artykułu czternastego ustawy z dnia dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku o Sejmowej Komisji Śledczej wnosimy o wystąpienie przez komisję do wskazanych poniżej instytucji o przedstawienie następujących dokumentów. Komitetu Rady Ministrów do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego i Spraw Obronnych o przekazanie notatek, uzgodnień, protokołów oraz wszelkiej dokumentacji wytworzonej w związku z pracami komitetu, w tym tej zarchiwizowanej za okres relewantny do prac komisji w terminie trzech dni od dnia doręczenia wezwania. Niezależnie od powyższego wskazujemy na potrzebę zawarcia w każdym z wezwań kierowanych przez Komisję do organów władzy publicznej oraz organów innych osób prawnych, jednostek organizacyjnych nie mających osobowości prawnych wniosku o wskazanie, czy jaką tajemnicą prawnie chronioną objęte są przekazywane dokumenty, zwolnienie ze wszelkich tajemnic prawnie chronionych, którymi są objęte przekazywane dokumenty, ewentualnie wskazanie, kto jest dysponentem tajemnic prawnie chronionych dotyczących żądanych dokumentów.
Bardzo dziękuję. Czy są jeszcze jakieś inne wnioski formalne, które państwo chcielibyście przedstawić?
Dowodowe czy formalne?
Nie, nie, wnioski dowodowe w tej chwili. Do wniosku...
Powiedział pan o formalnych, to pan poseł Bogucki ma formalny.
Nie, w tej chwili jesteśmy w punkcie wnioski dowodowe.
To proszę mówić o wnioskach dowodowych.
Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa
To może możemy my teraz, to panie przewodniczący?
Nie, nie będzie pan wykorzystywał sytuacji ponownego, ponownego problemów technicznych, które zostały, były zgłaszane przeze mnie również na poprzednich posiedzeniach komisji.
Ale jak się okazało, to nie problem techniczny, tylko pan się nie zalogował. To był pana problem techniczny.
Szanowny panie, przystępujemy do głosowania. Kto z państwa posłów jest za przyjęciem wniosku dowodowego? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, a kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników. Głosowało dziesięciu posłów, za dziesięciu, przeciw nikt, wstrzymał, nikt się nie wstrzymał w tej sprawie. Uprzejmie informuję, że komisja podjęła uchwałę w sprawie przyjęcia nowych wniosków dowodowych. Był wniosek formalny, bardzo proszę, pan poseł Bogucki. Proszę najpierw powiedzieć, czego dotyczy ten wniosek formalny, a potem, potem, doty- potem przedstawić uzasadnienie.
Wniosek formalny, panie przewodniczący, szanowna, dotyczy sposobu prowadzenia tej komisji przez pana przewodniczącego, który jest absolutnie bezprawny, jest manipulacyjny, jest polityczny, nie ma nic wspólnego.
Proszę o przedstawienie wniosku formalnego. Ja poddam go pod głosowanie.
To wniosek formalny jest taki, żeby doradcy, również ci, którzy byli zawnioskowani przez pana, panie przewodniczący, którzy są doradcami komisji, wypowiedzieli się nie w sposób polityczny, tak jak pan to uczynił, w sposób manipulacyjny, wskazując na to, że minister Kamiński nie chce się stawić. Podkreślam, że minister Kamiński stawił się i prokuratura potrafiła doręczyć to wezwanie z odpowiednim wyprzedzeniem. Chociaż być może zostaną przedstawione zarzuty, więc obecność pana ministra Kamińskiego w tamtym miejscu wiąże się dla niego z dużo większą uciążliwością niż to, gdyby przyszedł tutaj przed komisję w charakterze, podkreślam, świadka. Więc ja wnoszę o to, żeby doradcy komisji, żeby nie było wątpliwości, zawnioskowani przez państwa, wypowiedzieli się, jak powinno być doręczone wezwanie. Czy wezwanie zostało doręczone panu ministrowi w sposób skuteczny zgodnie z kodeksem postępowania karnego? Czy sposób, w jaki zostało zaplanowane to posiedzenie, za które płacą podatnicy, jest uprawniony? Czy to nie są pieniądze wyrzucone w błoto wtedy, kiedy pan wysyła na kilka dni wcześniej wezwanie, które może nie dotrzeć i nie dotarło, jak wynika z, z braku obecności, z informacji pana ministra Kamińskiego do adresata. Co więcej, ja panu przypominam, że to nie jest spektakl.
Dobrze, szanowny panie, proszę o sformułowanie wniosku formalnego.
To nie jest spektakl, więc, więc formułuję wniosek formalny, wnios, wniosek formalny o zmianę sposobu, o zmianę sposobu prowadzenia obrad i w tym momencie dopuszczenia opinii, wypowiedzenia, wypowiedzenia się przez doradców komisji o tym, czy nastąpiło skuteczne doręczenie wezwania, jak skuteczne doręczenie wezwania powinno wyglądać, czy przewodniczący dobrze zaplanował posiedzenie komisji, mając na uwadze terminy procesowe wynikające z przepisów kodeksu postępowania karnego i czy, no to już jest ocena oczywiście medialna, czy my dzisiaj po prostu nie przepalamy publicznych pieniędzy na pana i pana środowiska politycznego spektakl.
To proszę formułować ten wniosek formalny. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, Nie, nie, szanowni państwo, spokojnie, spokojnie, bez nerwówki. Ja wiem, że sytuacja jest bardzo dramatyczna. Eee, szanowni państwo, żaden doradca stały komisji, przy całym szacunku dla ich wiedzy, nie będzie wydawał opinii, czy w sposób właściwy została sekretariat komisji e, śledczej funkcjonuje. Jakby pan się nie spóźnił na posiedzenie dzisiejsze, mógł, mógłby pan, mógłby, mógłby pan, mógłby pan się dowiedzieć o tym, że od dziesiątego kwietnia na dokładnie ten sam adres, panie pośle, na który dostarczyła prokuratura. Ale proszę ze mną nie dyskutować. Od... Przywołuję pana do porządku. Przywołuję pana do porządku. Ja wiem, no ale mogę też pana wykluczyć z tych obrad. Ale nie chcę tego robić, nie chcę robić panu przyjemności ani promocji. Chciałbym poinformować o tym, chciałbym poinformować o tym, że używaliśmy wszelkich dostępnych instrumentów. Szanowni Państwo, przez funkcjonujemy od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W tym czasie zostało przesłuchanych kilkunastu świadków. Nikt w tym czasie nie kwestionował ani procedury dostarczenia zawiadomienia, ani zawiadomienia. Jeżeli ktoś w sposób uporczywy unika policji w dwóch miejscach zamieszkania, które ustaliła Komisja Śledcza, prokuratura i policja, jeżeli w sposób celowy nie odbiera awiza, unika policjantów, to oznacza, że dokonuje obstrukcji działań komisji. Mam nadzieję, mam nadzieję, że dzisiaj, e, dzisiaj e, udało się to w prokuraturze okręgowej w Warszawie. Poddaję wniosek pod głosowania. Nie zgadzam się z jego treścią. Odmawiam możliwości udzielenia odpowiedzi. Kto z Państwa jest za przyjęciem wniosku pana posła Boguckiego? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za, kto jest przeciw? Panie pośle Bogucki, naprawdę, szklanka zimnej wody, nie zachowuje się pan dzisiaj w sposób godny na tym posiedzeniu tej komisji. Szanowni Państwo, wobec wyczerpania się porządku dziennego zamykam dzisiejsze posiedzenie. Chciałbym poinformować,
Pan nie widzi ręki podniesionej, panie, panie przewodniczący?
chciałbym, chciałbym poinformować, że, ale nie, już w tej chwili odbyło się głosowanie.
Wystarczy głową lekko w prawo. No tak, dlatego po głosowaniu można zabrać głos. Panie przewodniczący.
Nie ma spraw różnych. Zamykam posiedzenie. Zapraszamy Państwa jutro o godzinie dziesiątej. Dziękuję bardzo.